Jakbyśmy mieli coś trafić. I 2,83 plus. Jest walkout, o proszę, warto było włączyć nagrywanie. Esio. Oj, Bright. Bright 87. Nie, to nawet nie jest Bright. Bright. Nie wiem, kto to jest. Ile ona ma? 87. Williamson. Nieźle. 10 meczy łącznie na 12. Myślę, że jest git. Odbierzmy sobie teraz te nagrody. Pyk. I zostało mi tak naprawdę z tego, co dobrze obliczyłem? Tak, zostało mi tylko to. To dzisiaj o 19, znaczy no. Jak wrócę z pracy, to sobie to będę miał i 2,85 plus. No i pięknie. To sobie odbieram i tutaj w punktach przełomowych pewnie wydarzenia live czy coś zrobiłem. A, nie kupionych. No i dobra. To dwie karty rzadkie, piłkarskie. W sumie jakie rzadkie? Jedna tylko rzadka. No i to już mamy fajne paczuszki. Od czego możemy zacząć? Bo idźmy overallowo. 7,80 plus. Jest walkout. Idzie jakiś chłop. SPD. Tonali. Tonali 86 na pojedynczy. Czyli w środku już właśnie bez historii, ale spoko, Tonaliego przygarniemy. Damy z tego do gauntleta, albo go dzisiaj przepalimy na hero. 5,81 plus. Bez walkoutu. No to pominijmy. Pominijmy. Nic ciekawego w takim razie. 8,4 karta tylko. 7,82 plus. Walkout. Serio. Jakim cudem? Jakim cudem tu walkoutu nie ma? Ale jest inform przynajmniej. Super. Super, ale no... Jakiś walkoucik powinien być z tej paczki. No i 3,83 plus. Jest walkout, jest walkout. Gdzie do nas LP, Hiszpania, La Liga. Nico Williams. O proszę. Nico Williams. Nieźle. Nieźle, nieźle. Ile Nico jest wart? Co ty gadasz, że tyle jest warty Nico Williams? Stówkę? Ponad stówkę? No fajnie, fajnie. <laughs> Tylko nim nie zagram. 125 tysięcy. A idealnie by siadł po 4-4-2, co nie? Ale się dobrali. Nie, niezła ławeczka, co? Ja mam z Nico na ławeczce. Niezła ławka. No co, trzeba zagrać mecz o trzecią ligę. Lecimy meczek o trzecią. Alisson, Kunde. Nie wiem, kto tam jeszcze jest, ale to chyba nie będzie jakaś słaba ekipka. Pina na ataku. Dawno nie wziąłem. Guti to chyba jest? To jest chyba Guti. Nie, to Totti. No to nieźle. Niezła ekipa to jest wmajstrowana. Ajajajajajajaj. To fajnie mogło przejść, to fajnie mogło przejść.
Dawaj, mecz o trzecią. Wróćmy tam z powrotem. Tam, gdzie nasze miejsce. Żeby ten wynik obok, znaczy ten kolorek obok wyniku powinien być już złoty, a nie srebrny. Wilson. Aj, no Gvardiol silniejszy? Brawo, Kunia. Wilson. Trzeba wycofać. O, kurwa, w kanapkę zostałem złapany. Ta piłka nie chce przejść tak fajnie między tych obrońców. No i King mi zbiegł i to kurwa może być bramka przez to, że on tu zbiega niepotrzebnie. Aj! Fajny pomysł. Chyba niepotrzebnie strzelałem od razu. Brawo. Nie, Kunia mi podał! On miał mi strzelać, a nie podać. A 0-0? Kurwa, jaki mecz. Jaki mecz. O trzecią ligę. Kunia! Kunia, Kunia! Bramka z pizzy, ale wpadło! Wpadło! Boom! Udało się. Kunia? Nie. Czemu z fałszą próbował, a nie z lewej? Ajajaj. Daj na Kunię. Daj, robimy to. Robimy to. Aj, nie robimy tego jednak. No, spokojnie, nie podchodźmy do niej. A, to może być gol. Brawo, Howard. Dobrze, że Drivena nie strzelał, bo Drivenem by trafił. Pewnie może strzelał, ale mu nie załapało. Ładna piłeczka do Kuni. I pyk! I pyk! Arso sklepany! 2-0! Trzecia liga już musi być nasza. Ależ to zrobiłem! Ulala! Ulala la la! I brawo Kobe. I pyk. Nico. Nico. Pokaż, jak jesteś szybki. Nico. Nico Williams. Nico Williams. Nico Williams. O kurwa. Jeszcze. Nico. Nico. Jamal! Broni to Alisson. Jeszcze piłka nie wyszła. Gramy dalej. Proszę Państwa, gramy dalej, gramy dalej. Wyjdź. Teraz wyjdź. No i mi trafił, kurde, ej. 2-1. Nie zrąbmy tego wyniku.
Jak mamy zrąbać, jak trafiamy na 3-1? Po kick-offie, tak jest. Tak jest. Tak jest. Aubameyang żeński nasz trafia. Segra jeszcze się pięknie wrąbała, pyk, ostatnia akcja, Jamin Jamal, Jamin Jamal, Jamin, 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 Gvardiol kasuje, ale w dupie to mam. Jeszcze Niko coś tu walczy. Mamy to. Wróciliśmy tam, gdzie nasze miejsce. Po raz trzeci <laughs> wpierdzielam się do trzeciej ligi. No, byśmy już tam zostali, albo wyszli wyżej. Bo ile można spadać z tej trzeciej ligi? Ileż można?